Pani poseł w drużynie Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego?
Bzdura.
No to tę bzdurę, jak pani mówi, ale zupełnie na poważnie mówił wczoraj w Sejmie Radosław Fogiel, przekonując, że atak Sławomira Mentzena na Karola Nawrockiego w sprawie mieszkania no jest de facto wpisaniem się w tę orkiestrę Platformy Obywatelskiej i całego obozu lewicowo-liberalnego.
Panie redaktorze, jesteśmy przed pierwszą turą wyborów i to jest logiczne, że każdy z kandydatów rywalizuje i konkuruje o to, by uzyskać jak najlepszy wynik, by przekonać do siebie jak największą liczbę wyborców, więc tym charakteryzuje się przede wszystkim pierwsza tura. Mówienie o tym, że my gramy w drużynie Trzaska, jest niepoważne, ponieważ ja tylko przypomnę, że to głosy Konfederatu, Konfederacji, wyborców Konfederacji mogą być znaczące w drugiej turze. Więc na miejscu Prawa i Sprawiedliwości po pierwsze poszukałabym problemów w ich własnym środowisku, bo z jednej strony nikt nie kazał Karolowi Nawrockiemu skłamać w sprawie ilości posiadanych mieszkań. Po drugie, jeżeli mówimy o graniu w drużynie Trzaska, rozumiem, że to Prawo i Sprawiedliwość gra w drużynie Donalda Tuska w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy wypuszcza taśmę Banasia i atakuje Konfederację, nie dając nam tak naprawdę możliwości odniesienia się do tych, do tych taśm, bo były, przy, bo były przywołane tuż przed ciszą wyborczą. Rozumiem, że to Prawo i Sprawiedliwość gra w drużynie Donalda Tuska, wykupując czy prowadząc negatywną kampanię w internecie na temat Sławomira Mentzena i wmawiając ludziom, że Sławomir Mentzen chce płatnych studiów. Rozumiem, że to Karol Nawrocki gra w drużynie Rafała Trzaskowskiego i Donalda Tuska, atakując właśnie chociażby Sławomira Mentzena za coś, co jest wizją jego idealnego świata, ale nie jest propozycją dla Polaków, bo sam Sławomir Mentzen powiedział, że płatne studia są niezgodne z konstytucją, to jest tylko i wyłącznie jego wizja.
Pani poseł, ale, ale,
Nic poza tym.
ale ten sam Sławomir Mentzen mówił też wprost, że no trochę oszczędzaliście w kampanii Karola Nawrockiego, że to główne ostrze krytyki było wymierzone jednak w Rafała Trzaskowskiego, a teraz po sprawie mieszkania, zaraz dopytam też o ustalenia nowej Interii, ale trochę się to nastawienie zmieniło.
Panie redaktorze, nasze nastawienie było jasne od samego początku. Głównym wrogiem jest Rafał Trzaskowski i ja jako Polka nie chciałabym, żeby Donald Tusk miał pełnię władzy w Polsce i wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że wygrana Rafała Trzaskowskiego to jest jedyne władztwo Donalda Tuska. Dla mnie to się wiąże z pewnym kataklizmem i nie chciałabym, żeby Rafał Trzaskowski wygrał, natomiast to nie zwalnia nas, konfederatów, to nie zwalnia Sławomira Mentzena z prowadzenia swojej kampanii i jeżeli